Hej wszystkim, ja jestem Oliwia i powiem wam, że po tym, co teraz przechodzę, już nigdy w swoim życiu nie zdecyduję się na żadne leczenie ortodontyczne. Jeżeli macie do wyboru po złamaniu zęba wyrwać tą resztę, wziąć kredyt i wstawić mostek protetyczny, albo zamiast tego przechodzić to, co ja, to <laughs> powiem jedno, wybierzcie pierwszą opcję. Dla mnie jako osoby wysoko wrażliwej to jest istna masakra. Jak zapewne wiecie, stomatolog z mojej kliniki, ponoć taki doświadczony w trudnych przypadkach, wziął 200 zł za wizytę, a finalnie nic nie zrobił, przez co wyszłam z płaczem. No i później musiałam szukać innego miejsca na wstawienie tego wkładu korzeniowego. Na szczęście miła pani stomatolog z Wrocławia zgodziła się mi pomóc. Trafiłam do miejsca, gdzie właśnie się specjalizują w trudnych przypadkach. No i za konsultację zapłaciłam 150 zł i ogólnie miałam iść do ortodonty po zaświadczenie, że można tego typu leczenie u mnie zastosować. Za konsultację u ortodonty w mojej klinice nic nie płaciłam, zresztą on pracuje w tym miejscu, gdzie tamta pani stomatolog, więc finalnie musiałam czekać dość, dość długo, żeby po prostu się dogadali ze sobą odnośnie tego, jak mnie leczyć. No i później właśnie dostałam telefon od ortodonty, mam zresztą do niego numer, jakby coś się działo. No i trafiłam z powrotem do tamtej kliniki właśnie na wstawienie tego wkładu. Wszystko zostało wykonane bardzo profesjonalnie. Wkład to ogólnie jest taki dzyndzel pionowy, który wam wstawiają częściowo w miejsce tak jakby do korzenia, a częściowo to jakby wystaje. Ja jeszcze dodatkowo miałam go zabudowanego tutaj specjalnym takim tworzywem, żeby po prostu ortodonta miał się do czego przyczepić, że tak powiem. No i sam zabieg nic nie bolał, mimo że ząb martwy, to ja i tak poprosiłam o znieczulenie, bo jestem mimo wszystko wrażliwa, też zresztą przez to, że po prostu jedzenie drażniło mi dziąsło, to miałam strasznie takie, wiecie, zaczerwienione, obolałe. Dodatkowo jeszcze też warto wspomnieć, że jak brakuje wam zęba z przodu, to macie tendencję do seplenienia, a także do tego, że po prostu gdzieś tam wam ta ślina leci w niekontrolowany sposób. Dlatego tym bardziej jak brakuje zęba z przodu, to nie ma na co czekać, tylko wypada iść do stomatologa i pomyśleć nad wstawieniem. No i w każdym razie sam zabieg, no chwilę zajął, tak koło godziny, niemniej nie jest to jakaś skomplikowana procedura. Powiem wam, że mi dość szybko ten czas upłynął. No i teraz już pozostało tak naprawdę iść do ortodonty. No i powiem wam, że ze względu właśnie na terminy, bo facet ponoć naprawdę dobry, postanowiłam zapisać się do tak jakby oddziału mojej kliniki we Wrocławiu, konkretnie na obrzeża praktycznie Wrocławia, gdzie dojechałam pociągiem. No, nie powiem, było niezłe oblodzenie, ja tam byłam ogólnie wczoraj, no i postanowili mi założyć tak.
Tutaj z tyłu na dwójkę, na górę jeden zamek. Tutaj na dole właśnie na ten ząb taki jakby guzik. Miałam też z tyłu tego zęba obok. I teraz, jak zapewne widzicie, to mam tutaj taki zamek typowo ortodontyczny jak do aparatu. No i na to wszystko założona gumka. Powiem Wam, że po zabiegu czułam się nieźle. Wielu ludzi w internecie straszy, że ekstruzja zęba, czyli to wiecie, wysuwanie zębodołu, że to ponoć strasznie boli, ale nie, nie jest tak źle. Rzeczywiście czuć, że ta gumka tak jakby wszystko tam napina. Jedynie dzisiaj w nocy rzeczywiście przez taką krótką chwilę był ucisk i tu już po prostu zdjęłam na resztę nocy gumkę, ale tak to naprawdę nie jest najgorzej. Natomiast pojawiły się u mnie inne objawy. Przede wszystkim pomijając fakt, że o ten guzik z tyłu, który finalnie okazał się bezużyteczny, haczyłam językiem, to jeszcze dodatkowo ten zamek ortodontyczny, który mam tu na dole z przodu, po prostu spowodował, że tu jakby od drugiej strony miałam wręcz poharataną jamę ustną. No i najgorsze jest to, że jak próbuję zagryźć zęby, czy próbuję jeść normalnie, wiecie, do jedzenia gumka się ściąga, to tak czy siak mi dolne zęby obijają się o ten zamek z tyłu tej dwójki i to się wiąże dla mnie z bólem, więc muszę bardzo uważać. Na dodatek te dolegliwości sprawiły, że dzisiaj postanowiłam iść tu w Oleśnicy do mojej kliniki, do tego ortodonty, licząc, że no coś mi pomoże. No ale jedyne co, no to doprosiłam się tutaj na te dolne zamki po prostu takiego wosku ortodontycznego i rzeczywiście zabezpiecza mi, żeby po prostu, wiecie, to nie haratało mi buzi od środka. No i też jako, że to z tyłu zęba, co miałam tu na dole, tylko przeszkadzało i było kompletnie bezużyteczne, to mi po prostu to zdjął. Natomiast no niestety muszę mieć ten zamek z tyłu dwójki, no i bawić się z tymi gumkami. Zresztą sama nauka zakładania ich to był nie lada wyczyn. Jeżeli chodzi o koszty, jakie musiałam ponieść, no to tak. Wstawienie tego wkładu korzeniowego 350 zł, dodatkowo zabudowanie tego specjalnie dla ortodonty 400 zł. Wiecie, jeżeli normalnie decydujecie się na koronkę od razu, to wtedy nie musicie mieć ani tej zabudowy, ani przechodzić leczenia ortodontycznego. Po prostu mi się ząb złamał przydziąsłowo i dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Dodatkowo jeszcze za wczorajszą wizytę właśnie założenie tych zamków pierwotnie była przewidziana dużo większa suma, bo miałam mieć pierwotnie tutaj po prostu na górnym łuku taki króciutki aparat ortodontyczny, ale ze względu, że tutaj mam po prostu pracę protetyczną, no to zdecydowano się od tego odstąpić i ponoć najlepszy sposób to właśnie wyciąganie zęba za pomocą gumki.
która idzie w dół. No i tu płaciłam 250 zł, czyli no jak widzicie, wykosztowałam się już nieźle, a dalej bardzo cierpię. To wszystko dlatego, bo zostałam po prostu oszukana przez wrocławską klinikę, przez którą złamał mi się ząb. Żeby nie, to w ogóle nie miałabym teraz takich problemów i bardzo żałuję, że tam się wtedy zgłosiłam. Najgorsze jest to, że oni po dziś dzień umywają ręce od jakiejkolwiek odpowiedzialności. No i teraz tak, za 2 tygodnie mam kontrolę. Ogólnie ekstruzja zęba, wiecie, jako że ząb wychodzi koło pół milimetra na miesiąc, no to koło 3 miesięcy trzeba liczyć, nie? Więc zanim będą mogli pobrać mi wyciski, wiecie, już pod koronę, no to chwila zajmie. A dodatkowo jeszcze też miałam z okazji ekstruzji pobierane wyciski tutaj górnych i tu dolnych zębów. I powiem wam, istna masakra. Już pomijając fakt, że to coś jeszcze wam zostaje w buzi i ciężko to wypłukać, to po prostu ja dosłownie myślałam, że ten ortodonta mi wyrwie zęby normalnie za pomocą tego. Bo naprawdę, no umówmy się, wkład bez właśnie tych tkanek zęba sam w sobie jest dość słaby, nie? I na przykład ja teraz nie mogę za bardzo jeść tą lewą stroną, nie mogę w sensie, wiecie, tak nagryzać tutaj przodem. No a tu jeszcze ortodonta, wiecie, mi po prostu wyciska, bierze wycisk z tą masą, nie? Masakra. Normalnie widzicie całe życie przed oczami, ale na szczęście to już za mną. No i myślę, że też jak te tkanki zęba będą na zewnątrz, to wszystko stanie się bardziej stabilne i już przed pobraniem tych wycisków do koronki nie będę się tak stresować. Mam tylko nadzieję, że leczenie ortodontyczne pójdzie bez komplikacji i moje cierpienie nie pójdzie na marne, bo słyszałam o przypadkach, że komuś na przykład wkład zaczął się ruszać czy coś takiego. Także oby to sprawnie poszło. No i cóż, 3 miesiące muszę wytrzymać. Za jakiś czas Wam zrobię update. Mówię, samo to wyciąganie zęba, no troszkę czuć, że ta gumeczka ciągnie w dół, ale nie jest to jak nie wiadomo jak tragiczny dyskomfort. Raczej po prostu te wszystkie atrakcje, które macie z okazji założenia zamków ortodontycznych, to jest nie do zniesienia. I tutaj właśnie teraz mam ten wosk założony i to w buzi mi się po prostu musi wygoić i tyle. Niemniej no, podjęłam decyzję, że już absolutnie nigdy w życiu nie podejmę się leczenia ortodontycznego. A jeżeli kiedykolwiek będę musiała jeszcze płacić tyle za swoje leczenie, to po prostu kończę studia, otwieram swój własny gabinet i tyle. I po prostu już w tym momencie będę sama opłacać wszelkie leczenie stomatologiczne. Mam też nadzieję, że partie, które zadeklarowały większą refundację usług stomatologicznych, że mimo wszystko dotrzymają swoich obietnic i rzeczywiście więcej tych procedur będzie refundowanych. Także trzymam mocno kciuki, jeżeli sami męczycie się z aparatem ortodontycznym albo po prostu zamkami, albo też przechodzicie ekstruzję, to możecie opisać swoje doświadczenie. Niestety ja też przez to, że jestem wysoko wrażliwa, no oceniam to negatywnie i drugi raz bym się nigdy w życiu na to nie zdecydowała.
Także tyle. Życzę wszystkim dużo zdrówka i na razie.